Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z nagraniem na temat, dlaczego on, ona pojawili się na naszej drodze życiowej. Więc jest to czytanie na temat relacji, ale relacji nie tylko Waszych najbliższych, takich miłościowych, ale wszelakich, jakie pojawiają się w Waszym życiu. Więc um, zakres osób, o które możecie w tym czytaniu pytać, jest naprawdę wręcz nieograniczony. Tradycyjnie mamy trzy grupy kart. W każdej z tych grup są karty anielskie, to są te od góry, które teraz widzicie, a pod spodem karty tarota. Jest ich pięć. Zatem zostawiam Was na chwilkę, wybierzcie swoją grupę kart i za moment zaczynamy. Ok. Grupa trzecia i druga na bok. Sekundeczkę. Ok. I odkrywamy kartę grupy pierwszej. Czwórka mieczy, trójka kielichów, sprawiedliwość, głupiec i siódemka buław i karty anielskie. Ok. No dobrze, kochani. Osoba, o której myślicie teraz, mogła pojawić się w waszym życiu, żeby uczyć was łapania balansu między różnymi kwestiami, chociażby między pracą, życiem zawodowym, a sferą prywatną, rodzinną. Jej czy jego misją mogło być, czy nadal jest, jeśli ta osoba wciąż jest w waszym życiu obecna, to pokazanie wam codzienności od tej radosnej strony. Ile optymizmu można czerpać ze wszystkiego, co nas tak naprawdę otacza, co nam się przydarza. Może też pomóc Wam zapoznać się ze sztuką kompromisu i uczciwego rozsądzania, co jest dla Was dobre, co nie, co służy, co nie służy. Przy czym zostać, a co pozamykać. Takiej jasności, klarowności, też lepszego rozumienia Was samych przez to.
Natomiast myślę, że głównym wątkiem to jest właśnie ten optymizm i patrzenie na teraźniejszość i przyszłość z odwagą i z odwagą wkraczać w nowe, kiedy trzeba śmiało bronić siebie, swojego stanowiska, swoich wyborów. Dla kogoś z Was on czy ona mogła pojawić się, żeby unaocznić Wam też dobre strony systematyczności, wytrwałości i zostawienia wątpliwości za sobą, kiedy po coś idziecie, do czegoś dążycie. Odwagi, śmiałości, równowagi. To takie trzy słowa klucze, jakie widzę w tym rozkładzie kart. Z takim przesłaniem, czy z taką lekcją osoba, o którą pytacie, mogła pojawić się na Waszej życiowej drodze. I karty anielskie dopowiadają. Um, nadszedł czas, żeby zdobywać wiedzę, uczyć się i zbierać informacje. Ciesz się z bycia uczniem, ponieważ wykorzystasz swoją wiedzę w przyszłych działaniach. No więc właśnie, lekcje są różne. Różne osoby pojawiają się w naszej codzienności z różną misją, z różnym przesłaniem. To nie zawsze są um, najmocniejsze lekcje, nie zawsze są od tych najbliższych. Czasami dostajemy gdzieś w pracy, w relacjach koleżeńskich. Um, Chodzi o to, żeby cały czas się uczyć, żeby cały czas korzystać z tych doświadczeń, żeby potem mogły być one bazą do wykorzystania, żeby były waszymi zasobami, z których będziecie mogli czerpać w przyszłości. Poprosiłeś anioły o pomoc, bądź zatem gotów na przyjęcie boskich wskazówek i pomocy. Zasługujesz na pomoc od Boga. To może też się wiązać z tą siódemką buław, powiedziałabym. Bo czasami zmagamy się z czymś i wydaje nam się, że jesteśmy sami, a sami nie jesteśmy. Tak naprawdę. I być może też takie jest przesłanie tej osoby, która w waszym życiu zaistniała. Być może właśnie dlatego. Tak, i z, z tym zostawię Was, kochani, przy czytaniu dla pierwszej grupy. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że dzisiaj też ze mną byliście tą chwilkę. I zapraszam Was na kolejne spotkanie przy kartach. Zapraszam do łapek w górze i do subskrypcji. Do zobaczenia, kochani. Okej. Niestety dzisiaj trzęsie się kamera trochę, ale damy radę. Najważniejsze to słyszeć, nie widzieć. Ok. Zaczynamy. Grupa druga ma mm, Króla Monet, trójkę mieczy, pazia mieczy, Dziewiątkę monet i czwórkę kielichów. Okej. I drugie karty anielskie. Sekundeczkę. Okej. Patrząc na karty, które tu mamy, to powiem Wam, że sporo z Was ma niezłą lekcję na temat nich samych, głównie w aspekcie intelektualnym. I głównie to może dotyczyć brania odpowiedzialności za własne słowa oraz czyny i za naukę dokładności w planowaniu i działaniu. Takim bycia wiernym sobie, kierowania się swoją prawdą i swoim dobrem, jednak z zachowaniem uważności na możliwe do wywołania w ten sposób konsekwencji. Miał czy miała nauczyć Was odpowiedniego też operowania słowem, tak? Właśnie w związku z tym. I być może czas spędzony w tej relacji ma czy miał pokazać, czy wręcz zmotywować właśnie do wzięcia odpowiedzialności na siebie za pewne kwestie. I wreszcie może też pomóc dostrzegać możliwości płynące ze, z nowego sposobu widzenia i siebie, i spraw wokół Was, i wyłapywania sprzyjających okoliczności, których codzienność jest przecież pełna. Dla kogoś może ta znajomość, o którą pytacie, miała obudzić z marazmu, pomóc wyjść z jakiejś takiej życiowej nudy, zainspirować, przywrócić wiarę w siebie. A kogoś innego mogła nauczyć, jak radzić sobie z emocjami, jak przerabiać, uleczyć smutek i żal. I mm, mamy to też w kartach anielskich. Jedna z nich mówi, że twoje uczucia zostały uzdrowione, co pozwala ci otworzyć się na większą miłość. Pomogę ci pozbyć się gniewu i mm, niemożności przebaczania z twojego serca i umysłu. No więc być może po to też ta osoba pojawiła się w waszym życiu, żeby w tej kwestii wam pomóc. Może jest takim wysłannikiem niebios. A, a kolejna mówi, że nowe doznania psychiczne i duchowe zmieniają sposób, w jaki postrzegasz świat i samego siebie. Odkryj swoje duchowe talenty przez naukę, modlitwę i medytację. Czyli nauka widzenia nowego um, Nowego, tego wszystkiego nowego, co jest wokół Was, dopuszczanie do siebie możliwości zobaczenia czegoś więcej, czegoś szerzej i bardziej, głębiej. I z takim przesłaniem zostawiam grupę drugą. Bardzo dziękuję za dzisiejsze krótkie spotkanie i zapraszam Was na kolejne. Zapraszam też do łapek w górze i do subskrypcji. Dzięki bardzo, że jesteście. Okej, zobaczmy teraz, co jest dla grupy trzeciej. Okej. Patrzę, ma cesarza, piątkę monet, siódemkę mieczy, króla buław i asa mieczy. Mhm. Okej. No, dla Was to może być lekcja niepoddawania się przy zmiennych kolejach losu. Lekcja odważnego wyjścia po swoje. Tak? Nawet kiedy wydaje się, że tracicie, że nie widać wyjścia z sytuacji, to wtedy macie być jak cesarz i król buław w jednym. Tak? Czyli wytrwali, ambitni, kierujący się rozsądkiem, inteligencją, jasno określający swoje cele i żyjący w zgodzie ze swoją prawdą, bez oglądania się na innych, wychodzenia z inicjatywą, nadawania kierunku, biegu sprawom. Być może ta relacja miała Was nauczyć także umiejętności szybkiego podejmowania decyzji, jak to robią panowie obecni na kartach. I działania właśnie w tych zmiennych i niepewnych okolicznościach. I to może dotyczyć wszystkich sfer waszego życia, zarówno tej prywatnej, jak i zawodowej, jakkolwiek inaczej, tak? Ta lekcja mogła niejako um, zmusić Was, żebyście stanowili właśnie taką opokę i dawali stabilność. Komuś ta relacja mogła, czy może też przysparzać wiedzy na temat otoczenia. Jak czytać czyjeś intencje, zamiary, Może z czymś takim mieliście do czynienia. Może gdzieś ktoś coś robił po tajniacku i potrzebne było zdemaskowanie czegoś lub kogoś. Teraz już będziecie o pewnych rzeczach wiedzieli, będziecie może też rozumieli pewne mechanizmy. Łatwiej będzie Wam w kolejnej podobnej tego typu sytuacji. I może też uczyć odwagi w głoszeniu swojej prawdy, bo to może pomóc odmienić Wasze życie, jak mówi jedna z tych kart anielskich powyżej. A druga mówi o tym, że anioły przynoszą Wam ukojenie, spokój, prostują Wasze ścieżki. A prostują wtedy, kiedy jesteście w zgodzie ze sobą, ze swoją prawdą, ze swoim życiem, z Waszymi intencjami, kiedy nie musicie niczego ukrywać. I z takim przesłaniem zostawiam grupę trzecią dzisiaj. Bardzo króciutko, ale mam nadzieję, że też esencjonalnie. I tak jak mówiłam na początku, to są różne relacje. To nie zawsze muszą być relacje takie z najbliższymi, z domownikami. Wiele um, mądrości uczą nas też ludzie, którzy są gdzieś troszeczkę dalej. Czasami pojawiają się dosłownie na moment, na jeden dzień, na jakąś krótką rozmowę, a zostawiają po sobie bardzo dużo. Więc na takie relacje też zwracajcie uwagę, na takie znajomości. I starajcie się wyciągnąć z nich jak najwięcej dla siebie. Tego Wam życzę na koniec. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was na kolejne. Zapraszam do łapek w górze i do subskrypcji. Do zobaczenia, kochani.